Filmozgrani w Chillizet.
Filmozgrani w Chillizet, moi drodzy, mamy dzisiaj wielką przyjemność, naprawdę wielką przyjemność gościć Borysa Szyca. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się, żeby porozmawiać o filmie wyjątkowym. Miało cię nie być to jest taki film, który dla mnie osobiście jest w kategorii takich filmów, które ja nazywam mały, wielki film.
Mm.
Ale zanim zadam ci pytania związane z tym wyjątkowym naprawdę filmem, to chcę ci powiedzieć, że miałem okazję zobaczyć go przedpremierowo w towarzystwie mojego 15-letniego syna.
O, proszę.
Tak. I to były takie okoliczności przyrody, że zaproponowałem młodemu, jest taki film. Jaki? No mówię polski. Polski film. Tak, spróbuj ze mną obejrzeć. Zobaczymy, co będzie. Jeśli cię nie będzie interesował, zawsze możesz przerwać seans. Mówię, no dobra, no siedzimy, oglądamy. I nagle zobaczyłem, że jego wciągnęło jak bagno, tak? Bo to było coś takiego, że tego dnia młody miał tak zwany dzień gamingowy i myśli były zupełnie gdzie indziej, a ten film go porwał bez reszty.
Mhm.
Miało cię nie być, to jest taki trochę film, trochę jak dziecko, dosłownie w przenośni dla ciebie.
No jest, oczywiście. Dziecko ze mną tam gra i to jest niezwykłe uczucie.
Ja myślę, że biorąc pod uwagę teraz multum rozmów i wywiadów, których udzielasz a propos Miało cię nie być, na pewno nie raz, nie dwa padały pytania, jak ci się grało z córką? A ja bym chciał się zapytać, jak córce się grało z tobą? Czy to nie było tak, kurde, co on powie o rany, albo będzie mnie poprawiał, czy coś?
Trzeba by jej zapytać, natomiast ja jej nie poprawiałem. W ogóle założyłem sobie, że właściwie nie dam jej żadnej uwagi aktorskiej.
Aha.
Jedyne jakieś takie techniczne rzeczy, o których jej mówiłem, to są, wiesz, pozycje przed kamerą albo co się dzieje, jak się zmienia obiektyw, jak wtedy jesteśmy inaczej postrzegani przez kamerę i tak dalej, i tak dalej. Więc takie zupełnie techniczne sprawy, ale okazało się, że ona też wiele rzeczy, nie wiem w jaki sposób, ale jakoś wyssała. Może z tych godzin spędzonych jako dziecko na planie i z obserwacji tak naprawdę znudzenia się <laughs> i czekania, aż tata skończy. Bo zyskała od razu szacunek całej technicznej ekipy, co jest w ogóle dla aktora podstawą, taki szacunek zyskać, ponieważ zawsze stawała na tych samych pozycjach, powtarzalna była.
Mhm.
Te same, wiesz, czynności wykonywała w tym samym momencie, w każdym dublu, co jest ważne później dla montażu. I tak dalej, i tak dalej. Więc byłem z niej niezwykle dumny. Natomiast całe to prowadzenie aktorskie przejął absolutnie Kuba Michalczuk.
Mhm.
I Kuba i Sonia mieli ze sobą tak piękny, fajny przelot, tak kumpelski, że właściwie ja byłem taki, wiesz, odstawiony na tor boczny.
Mhm.
I ja się ostatni dowiadywałem, jak poszła scena. Ja dostawałem ostatni, ten pierwsze montaże SMS-em i tak dalej. Oni to bardzo ze sobą przeżywali, także oczywiście obserwowałem z boku i byłem po prostu bardzo szczęśliwy i dumny.
Tak sobie pomyślałem, że to jest jeden z tych filmów, których zwiastun nie do końca na szczęście mówi o tym, o czym jest ten film. Bo jak pierwszy raz zobaczyłem zwiastun, mówię, to może być fajna historia. Ojciec, córka, rozłąka, potem się spotykają. To może być fajny flow, jeszcze prawdziwy, prawdziwy ojciec, prawdziwa córka. Ale potem oglądam ten film i właśnie pojawia się to drugie. O kurde, to jest zupełnie coś innego. Ja myślę, że to jest jeden z najciekawiej nakręconych i stworzonych filmów w różnych aspektach o problemie decyzji, czy zdecydować się na dziecko, czy nie. Jak ta historia do ciebie w ogóle trafiła w sensie scenariuszowym? I co sprawiło, że powiedziałeś, dobra, zrobię to?
To kilka rzeczy spowodowało, że zdecydowałem na pewno jakby sama ekscytacja możliwości pracowania razem ze swoim dzieckiem. Natomiast to, że Kasia Sarnowska napisała tę historię, o czym sama mówi, na podstawie własnych przeżyć ze swojej młodości, no to pomyśl, ile lat to było, wiesz, wcześniej i nagle okazuje się, że po tych tam, nie wiem, 20 paru latach ta historia jest cały czas aktualna, jeżeli nawet nie bardziej dyskutowana społecznie. I te młode dziewczyny są ciągle pod ostrzałem i zostawione same sobie, bo na koniec chodzi o to, że ten mały, młody człowiek, bo to przecież jest jeszcze młody człowiek bardzo, 17-latka, który nagle zachodzi w ciążę, zostaje kompletnie sam z tym.
Mhm.
Każdy traktuje ją troszeczkę, wiesz, jak taki gorący ziemniak, który przerzuca sobie ten kłopot dalej, no bo ci się boją, ci mają jakąś niezwykłą poradę, tamten też. I każdy jej mówi, co musi, albo nie musi, albo nie powinna, albo powinna. No a na koniec to ona z tym zostaje. I ona jest sama. Więc ten temat chyba zawsze będzie aktualny. Mam nadzieję, że dożyjemy takich czasów, że troszkę, że przynajmniej nie będzie mogła się, nie będzie musiała się obawiać, że pójdzie do więzienia na przykład za swoje decyzje, co zrobi z własnym ciałem.
Mhm.
Jest pewna nadzieja po 15 października na to.
Jest nadzieja. Natomiast ja chciałem jeszcze zwrócić na jedną rzecz uwagę. W tym filmie mamy tę dziewczynę, która rzeczywiście na początku jest sama i nawet ten filmowy ojciec nie do końca kuma czacze i wie, co się tam tak naprawdę stało. To się dopiero wraz z postępem i rozwojem tej historii okazuje. Ale mnie bardzo ucieszyło i to też patrzyłem na mojego syna, który oglądał ze mną ten film, że mimo wszystko chłopak, który no, przyczynił się do tego stanu rzeczy, też jest w tej historii. On nie jest odstawiony na boczny tor. A tak myślałem sobie, czy potrafiłbym sobie przypomnieć inny film z takim podejściem i chyba nie. To jest bardzo, bardzo ciekawa rzecz.
Wiesz, ten chłopak nawet, bym powiedział, się dobija i domaga się swojej pozycji, co jest też fajne i wzruszające, no bo właściwie pierwsze takie przychodzi do głowy, że ten chłopak po prostu ucieka, nie?
Tak.
I spierdziela i nie chce mieć z tym problemem nic wspólnego. Tymczasem ona myśli, że on tak być może postąpi, a tu się okazuje, że on by chciał też wiedzieć i chciałby też decydować, co się dzieje z jego życiem, bo to też jest jego życie. I tu gdzieś w tej historii pewnie ten ojciec, którego gram, jest trochę jego adwokatem, to znaczy wstawia się za nim i mówi chociaż daj mu możliwość uczestniczenia w tej decyzji, wzięcia udziału w jego życiu.
Dla mnie koniec tego filmu, na przykład finał, jest jednym z najpiękniejszych finałów filmowych, jakie w ostatnich miesiącach widziałem, bo raz, że właśnie mamy, i tu nie będę spoilerował, zakończenie takie, które zostawia też widza z wieloma pytaniami, ale też z takim ciepłem na sercu. Natomiast też ostatni fragment archiwalny z domowej kamery no, sprawia, że rzeczywiście tak, nie boję się tego powiedzieć, ryczałem troszkę.
O, no to miło mi, bo ja też ryczę zawsze. Ja ryczę na tym fragmencie zawsze. Ja ryczałem w ogóle oglądając te taśmy, które dawno już nie oglądałem z Sonią.
Tak, bo powiedzmy naszym słuchaczom, że w tym filmie są fragmenty takich bardzo osobistych, rodzinnych nagrań i fotografii i to robi wrażenie.
Tak. No robi wrażenie, bo to życie z filmem się tam bardzo przeplata i to jest rzeczywiście pewnie siła też tego filmu, że wierzymy w tę relację, no bo te zdjęcia, które się tam nasze pojawiają z młodości, no to to są zdjęcia moje z Sonią, mimo tego, że dajemy im imiona filmowe. Natomiast ja rzeczywiście, jak Sonia była bardzo mała, miała jakieś 4 latka, sadzałem ją przed kamerą i pytałem o takie ważne rzeczy. Czym jest miłość, czym jest przyjaźń, kogo kocha, na czym jej zależy. Takie dorosłe pytania do małego dziecka i to było dla mnie bardzo piękne wtedy i jest teraz. I nagle się okazało, że to No niezwykle pasuje do tego filmu, do tego stopnia, że domyśliliśmy całą tą scenę w filmie, kiedy pojawia się ta kamera w tym filmie.
No właśnie, i to jest niesamowite, bo to tak super skleja to wszystko.
No to właśnie taki był zamysł, żeby jakby później urealnić to, że ta taśma się pojawia na samym końcu, ta oryginalna.
To wszystko buduje bardzo fajny, bardzo ciepły obraz, ale mnie się też oprócz tych wszystkich fantastycznych rzeczy, które można powiedzieć o waszej chemii ekranowej, twojej córki i twojej, bardzo mi się podoba, że twój bohater jest naprawdę takim niedoskonałym facetem, takim, no, który mógłby być nami, który mógłby być naszymi kolegami i trochę inaczej mówi w ogóle jego postać o męskości, że to też to nie to, że facetem nie jest facet, który zawsze jest idealny. To w tym filmie jest naprawdę fajne.
Do ideałów to w ogóle brak, tak myślę sobie. I każda postać ma prawdziwa jakieś pęknięcia i każdy człowiek ma jakieś pęknięcia i niedociągnięcia. I często sobie sami przecież plujemy w brodę za różne rzeczy, których zrobiliśmy albo nie zrobiliśmy na przykład. Bo ten film też jest o tym, że nie da się cofnąć czasu, ale da się naprawić to, co jest teraz.
Mm.
Zawsze.
Mhm.
Na to, co jest tu i teraz, masz zawsze wpływ. I to jest ten nasz superpower, który posiadamy na co dzień.
Ja mam taką jedną ulubioną kwestię w tym filmie, kiedy ty pewne rzeczy życiowe wyjaśniasz swojej filmowej córce i używasz takiego zdania, nie będę spoilerował, ale myślę, że warto je przytoczyć, że chodzi temu ojcu o to, żeby ona popełniała swoje błędy, a nie powielała twoich. I powiem ci szczerze, że właśnie ten film stał się też taką bardzo mocną iskrą do rozmowy później, dzień później z moim synem byliśmy na spacerze i też rozmawialiśmy o różnych życiowych rzeczach, no bo wiadomo, każdy ma w życiu różne zakręty. I młody nagle mówi, bo chodzi ci o to, jak wczoraj w tym filmie, żeby z tymi błędami tak było. Ja mówię, tak, żeby z tymi błędami tak było. Mnie się bardzo podobało to i cieszę się, że ten papierek lakmusowy w postaci takiego młodego widza u mojego boku był takim faktycznym wskaźnikiem, że ta historia dociera. No bo wiesz, czasami myśli się, dobra, robią film, gdzie jest wielu młodych bohaterów, czy też jeden bohater, bohaterka, ale no piszą to boomerzy i to nie dociera. A tutaj dociera.
To jest w ogóle najpiękniejsza recenzja. Zwłaszcza, że ja sam często szukam takich filmów i ich nie ma. Łatwiej pójść na coś z maluchem.
Tak.
Wiesz, z moim takim, wiesz, no z trzylatkiem, mam teraz takiego 3,5-latka w domu. No to mogę na jakąś baję, on już zaczyna mniej więcej kumać fabułę całą, chociaż tam powiedzmy po pierwszych 40 minutach już się nudzi. No ale z takim 7, 8, 9 nawet latkiem jest łatwiej pójść do kina, ale z dojrzewającą osobą przy twoim boku Spędzić czas to jest w ogóle trudne, prawda?
Mhm.
<laughs> Bo zazwyczaj nie chcą już z tobą spędzać czasu, a no trochę jest to obciach, cringe lub inne te określenia.
No weź, z tobą będę szedł, no co ty?
Natomiast przecież chcemy, niezwykle bardzo chcemy spędzać jako rodzice z tym dojrzewającym, z tym znikającym nam dzidziusiem. Wiesz, to było takie małe, cudowne dziecko, no i nagle już przestaje być kimś, kto się przytula, kto przyjdzie.
Jest taki przełomowy moment, słyszysz nagle, a co to za teksty w ogóle? O co ty do mnie rozmawiasz?
Weź przestań, nie mów tak. No to wszystko, co sami też przeżyliśmy z naszymi rodzicami przecież.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Ja to pamiętam też. No. No a jednak chciałbyś coś wartościowego temu dziecku jeszcze powiedzieć albo chociaż usłyszeć coś od niego. No więc jeżeli ty miałeś taką szansę dzięki temu filmowi, no to jest może szansa, żeby inni się też wybrali ze swoimi pociechami, <laughs> nieco starszymi
Tak, bo to jest film nawet dla takich, bo wiesz, nawet jeśli, załóżmy, jesteś rodzicem, może nie tyle w kryzysie, ale że masz no, gorszy przelot ze swoim dzieckiem, to to jest film, który naprawdę potrafi otworzyć, bo chce się po nim gadać.
i mieli okazję, wiesz, do rozmowy. No.
Ja sobie w ogóle nawet pomyślałem, że to byłby dobry pomysł na film dla szkół, właśnie taki film, żeby zobaczyli go licealiści.
Tak się też staraliśmy go adresować i mieliśmy, Sonia była na takim spotkaniu z nauczycielami w Cinema City i oglądali ten film nauczyciele i później ona opowiadała i odpowiadała na pytania.
Mhm.
I wiem, że był rzeczywiście bardzo fajny odbiór tego filmu. Więc mam nadzieję, że wybierzecie się na to wszyscy i pogadamy o tym wszystkim.
Strona taka produkcyjna tego obrazu też jest super, bo powiem szczerze, że dla mnie to są jedne z najpiękniejszych ujęć Katowic, jakie w życiu widziałem, a spędziłem tam trochę lat swojego życia, <laughs> więc tak sfilmowanych słynnych kukurydz no nie widziałem jeszcze nigdy, plus piękne kolory.
O tak? No i format też
Tak. 3 na 2 to jest niecodzienny format.
tego filmu.
Nie baliście się trochę tego, że taki no w tej chwili już retro format może trochę odstraszać, że jak brak panoramy, to już nie do końca?
Wiesz co, chodziło o to, to jest zresztą podobny format, w jakim na przykład była Zimna Wojna Pawła Pawlikowskiego.
Tak.
I w takim formacie chodzi o to, żeby właściwie to, co jest po bokach, nie rozpraszało się, nie rozpraszało widza od tego, co jest ważne w środku kadru.
Mhm.
A tu ważny był człowiek. Mimo tego, jak zauważyłeś, widać te Katowice i widać, gdzie oni żyją i dosyć, masz rację, jest to pięknie pokazane.
Natomiast najważniejsze są w tym filmie emocje, więc kamera jest dosyć blisko twarzy, blisko oczu. Wchodzi gdzieś tam w środku. To jest trochę też taki format, który się kojarzy z dokumentem na przykład.
Mhm.
I tu jest taki złoty środek między zdjęciami, wiesz, poetyckimi, a dokumentalnymi.
Mhm, mhm. Ten film ma też wielkie szczęście do epizodów, bo tam fantastyczne nazwiska. Jak się udało aż tyle osób namówić, żeby się pojawili, chociażby na chwilę? Nie wiem, jak na przykład pani Cielecka czy pan Peszek, to po prostu wiesz, oglądasz i mówisz, wow, fajnie.
No wiesz, trochę po znajomości, bo znamy ich wszystkich <laughs> dosyć dobrze.
Iza Kuna na przykład, też rewelacja.
Izę Kunę, no to kochamy miłością pierwszą i prawdziwą. I poza tym Iza no, zagrała genialnie u Kuby Michalczuka w Teściach, więc myślę, że od razu po telefonie Kuby chyba chciała się tu znaleźć, a że i my się lubimy dosyć mocno, a i że od razu Soni też się stała to ulubiona koleżanka z planu, także jak dzisiaj jechaliśmy na przykład w taksówce, to tylko pytała, ciekawe, czy Iza Kuna będzie na premierze, bo ją od razu też bardzo polubiła.
Mhm. Aha, aha.
No Madzia Cielecka, no też znamy się, wiesz, od wielu, wielu lat i myślę, że zagrała tutaj niesamowitą tą mikrorulkę, bo te typy ludzkie i typy kobiet, które się tam pojawiają, no są też niezwykle wyraziste i fajne, że tak różne zdania prezentują i te kolejne porady do tej młodej osoby są skrajne <laughs> i kompletnie inne.
Tak.
Ale no wiesz, no, Jan Peszek, który się naprawdę w mikroroli pojawia, no dla mnie to też było genialne przeżycie, bo kocham Jana Peszka naprawdę całym sercem.
A jak młoda w trakcie tych zdjęć z mistrzem się czuła? Bo to też myślę, że wielkie, wielkie obciążenie takie, kiedy przychodzi ktoś, kto jest no, taką legendą, ikoną dla wielu pokoleń.
Słuchaj, zaskoczę cię, dla niej to nie jest, wiesz, legenda. <laughs> No bo ona tak w ogóle nie ma za sobą tego ciężaru gatunkowego jak my.
Aha. Aha. No tak.
Bo ona tylko wiedziała ode mnie, że to jest Jan Peszek.
Aha, okej.
I że to jest bardzo wielki, znany aktor. On ma, a, no dobrze, dobrze. Natomiast ona ma swoje autorytety i młodych ludzi, wiesz, jakby się tam znalazł Harry Styles, to myślę, że nie odnalazłaby w sobie odwagi, żeby w ogóle się odezwać. A tutaj była w ogóle bez kompleksów, bez żadnego obciążenia. To ja miałem to w głowie. Ona szła po prostu po swoje i to było niesamowite.
Tam jest jeszcze jeden taki bohater drugiego planu w tym filmie, który też robi wrażenie, to auto.
Mhm.
Jaka jest historia tego auta? Jak ono trafiło do was na plan?
Wiesz co, szukano auta, które pokaże, dosyć dobrze zilustruje kryzys wieku średniego.
<laughs>
No i tak nam się... Oczywiście były pomysły na jakieś takie, wiesz, wypasione super auto, jakieś, nie wiem, no.
Ale to miało styl.
Ale to miało jednak styl, więc to pokazuje i że ma chłopak kryzys wieku średniego, ale z drugiej strony, że ma jakiś gust chociaż i smak, że szukał czegoś oryginalnego. No i to właściwie też jest bardzo filmowy.
Tak.
Filmowe to auto, to znaczy pięknie się fotografuje. I to wszystko jakoś stworzyło taką wspólną układankę dobrą.
Zastanawiam się, czy mieliście okazję razem zobaczyć ten film, jak już został nakręcony i zmontowany.
Tak.
Jakie były wasze reakcje po tym seansie?
Siedzieliśmy, czasem się trzymaliśmy za ręce, czuliśmy po prostu takie, wiesz, napięcie też w ciele. Na koniec się poryczeliśmy oboje i to była <laughs> nasz pierwszy seans tego filmu i to było w Krakowie.
Mhm. Aha.
Dla mnie tym bardziej to było jakieś wzruszające przeżycie, bo Kraków też był dla mnie ważnym w ogóle miastem od dziecka i nagle tam jestem z moim dzieckiem. Była też, wiesz, cała właściwie rodzina i moja żona i moja mama, obydwie babcie, wszyscy się tam zjechali na ten...
Mhm. A jak one patrzyły na tę historię? Bo to też, wiesz, to ciekawy przekrój pokoleń.
To wiesz co, no, one są tak, jak tylko babcie potrafią być dumne, tak są. I po prostu razy 1000.
Mhm.
My babciom to robiliśmy nawet na planie Dzień Babci, pół dnia babci.
Mhm.
To znaczy po prostu one się tak domagały, że chcą tam przyjść i odwiedzić, więc wynaleźliśmy takie pół dnia, kiedy mieliśmy troszkę luźniejsze zdjęcia. One przyjechały na plan, siedziały przy podglądzie, miały te słuchawki na uszach, wiesz, oglądały, ściskały Sonię, robiły jej obciach, no taki po prostu książkowy, taki straszny.
Mhm.
Ale no było to oczywiście wzruszające i piękne. Fajne.
Ja bym chciał jeszcze wrócić do tej fajnej niedoskonałości twojego bohatera. No bo tak, to jest facet, który chce mieć trochę życia w życiu dla siebie też, z różnych powodów, ale no nie zostawia tej młodej na boku, chociaż mógłby, tak? To się przejawia w kilku takich fajnych scenach, jak ty na przykład z jednej strony robisz jej trochę siarę, jak prosisz ją o tę kartę kredytową, którą ci zabrała potajemnie, ale też robisz to w taki sposób, że pokazujesz jej, że ty wiesz, ale to nie jest na zasadzie takiego ojca, pana ojca, że ach, to cię teraz tu upokorzę, bo mi zaiwaniłaś kartę, to teraz będziesz miała tutaj problem nielichy.
Mhm.
Nie, to jest na takim dużym dystansie i ja myślę, że ten film jest też ciekawą opowieścią w ogóle o męskości.
Mhm. No na pewno.
Na pewno. I o dojrzewaniu, które trochę było opóźnione. Jak to w ogóle u chłopców, ale u niektórych jest to bardzo opóźnione.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przychodzi wiele lat za późno.
Aha.
No i tu mamy szczęście rzeczywiście, ta jego córka właściwie ma szczęście, że już go zastaje w takim momencie, kiedy on się jakiś czas temu zorientował, że trzeba by dojrzeć.
Aha. Mhm.
I nawet powziął jakieś kroki ku temu, to znaczy udał się na jakąś terapię, choć jeszcze się tego słowa bardzo wstydzi, bo to jednak trochę wstyd, tak powiedzieć, że się chodzi na terapię.
Mhm.
Mówię oczywiście punkt widzenia mojej postaci, bo mój <laughs> jest zupełnie inny.
Mhm. Mhm.
No i dlatego myślę, on już by jej nie zostawił z tym problemem samej.
Mhm.
On już wie, że teraz to jest jakiś sprawdzian dla niego dojrzałości. Taki w życiu, nie na terapii, wiesz, nie symulacja.
Mhm.
Tylko on akurat przytrafiła mu się okazja, żeby sprawdzić, czy jest naprawdę dojrzały.
Mhm. Ja sobie tak pomyślałem, bo też biorąc pod uwagę reakcję mojego syna na to, jak twoja postać mówi i jak przekazuje różne rzeczy. Wiadomo, że to też jest scenariusz, ale też po was widać, że wy czuliście to tak bardzo głęboko w sercu, to jak do siebie mówiliście tymi kwestiami opowieści. Czy nie myślałeś o tym, żeby na przykład zabawić się, no może zabawić to jest złe słowo, ale żeby spróbować czegoś takiego w rodzaju takiego masterclass dla tych, którzy by, zwłaszcza dla młodych facetów, tak? Którzy też na przykład lubią ciebie w różnych postaciach, różnych wcieleniach, bo w serialu, który niedawno oglądaliśmy, też byłeś ojcem, miałeś młodszą córkę filmową, ale to też był fajny flow. Mnie się też na przykład tamten wątek podobał najbardziej w tym wszystkim. Ale właśnie, gdyby na przykład, nie wiem,
Że warsztaty robię ze sposobu...
albo podcast.
<laughs> Podcast to jest możliwe, bo myślę o podcaście, który byłby właśnie o facetach, wiesz?
Aha. Aha.
I ich pozycji w obecnym świecie i tym, jak się z tym czują, czy w ogóle znają tą pozycję, czy wiedzą, co oni mają ze sobą zrobić i jak się odnaleźć w trochę odmienionym świecie od czasów ich dzieciństwa.
Mm.
Więc, no, czemu nie? Tylko to nie będzie na pewno z pozycji eksperta, <laughs> bo ja nie jestem żadnym ekspertem, natomiast dzieliłbym się pewnie swoimi strachami, swoimi wątpliwościami, ale i jakimiś tam odkryciami, w co warto może pójść.
Nie, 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 nie. Ja myślę, że to jest tak, że ja wiem, bo to byłoby naprawdę pole do wielu fajnych spotkań i rozmów.
No
I kto wie, może by coś tam z tego fajnego w głowach ludziom zostało. Tak jak po tym filmie. Tak jak po tym filmie.
to znaczy, że mam też dobry pomysł, żeby pójść w coś takiego. <laughs>
<laughs> Chciałem ci jeszcze powiedzieć taką jedną rzecz, bo to jest film, który daje widzowi dużo ciepła, ale też to nie jest taka historia totalnie happy endowa i zostawia dużo, dużo też takiej goryczy, bo działa też na jakieś tam własne wspomnienia widza z różnych etapów życia. Zastanawiam się, jak dla ciebie jest ważna taka myśl, albo czy w ogóle przyjmujesz coś takiego, że film może być formą terapii?
Oczywiście, sztuka jest formą terapii.
Mhm. A gdybyś miał zaproponować kilka takich tytułów, które dla ciebie są takimi filmami, które warto zobaczyć, żeby pomyśleć coś o życiu i coś o sobie?
A film jest... O!
Takie trzy tytuły, albo nawet dwa, które gdzieś tam zostały ci w głowie, oprócz tego. <laughs>
Wiesz co? Ojciec z Anthonym Hopkinsem.
Mhm. Tim Hopkinsem.
No niezwykle mocny film i taki też no, dotykający z innej sfery, ale dla mnie był niezwykle wzruszający.
Mhm.
Bo to i też opowieść, wiesz, o jakiejś chorobie, ale też no, o postaci ojca w życiu.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest piękny film. O relacjach.
Aha.
Jeden z moich ukochanych filmów opowiada o dosyć pokręconych relacjach między czworgiem ludzi. To jest Closer.
Closer, tak.
<laughs>
<laughs> Tak, to jest film, który rzeczywiście pokazuje, że życie jest szare.
No, że ma dużo barw.
Ma dużo takie.
<laughs> Że ma dużo barw i kocham ten film pod każdym względem. Do tego jeszcze Damien Rice, który śpiewa ten Blower's Daughter, tą piosenkę, to jest po prostu od razu ciary i łzy. Myślę, że cały Almodóvar,
No tak.
jeżeli chodzi o relacje dziwne, pokręcone i w ogóle o bycie człowiekiem, co to znaczy, gdzie są nasze jakieś granice i moralności, poczucia winy, które za nami się ciągnie.
Więc ja myślę, że to jest...
Także trochę jest takich filmów.
Tak, to jest, myślę, dobry w ogóle program, żeby na początku zaplanować sobie seans Miało cię nie być, potem rozmowę o życiu i w ogóle, a potem sięgnąć po swoje filmy.
No to tak.
Tak, żeby sobie tak pomyśleć o tym i owym.
Fajnie, dobry pomysł.
Niech to będzie klamra naszej dzisiejszej rozmowy.
Dzięki.
Borys Szyc, szanowni państwo, dziś opowiadał o filmie Miało cię nie być, ale nie tylko, także o życiu, także o swoich ulubionych filmach. Bądźcie z nami i bądźcie też w kinie na filmie Miało cię nie być, bo tam jest wiele rzeczy do zobaczenia, do przemyślenia i do przeżycia. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia i zapraszam do kina.
Filmozgrani w Chillizet.